Siema, z tej strony Golden, a to jest finalny odcinek Minecraft Dungeons. W sensie bijemy finalnego bossa. Też jest drugie urodziny Minecraft Dungeons, więc hura. <laughs> No. Ale nie dzisiaj to. Jutro. Idziemy. Obsydianowy szczyt. Jak będzie słychać jakieś chrupanie, to przepraszam, ale to moja kolacja.
The Arch-Illager fled to the ramparts of High Block Castle, but he can't have gotten far. Make haste and fight your way through to the highest tower. The Arch-Illager and his reign of terror ends tonight.
Dobra. Trochę dziwne są te niezrozumiałe dźwięki na końcu. Próbuję coś popatrzeć, czy da się odwrócić dźwięk w Actionie. Bo jeśli tak, to już mamy plusa. Więc i no. Okej. Taki trochę podskakujący temat. Okej. Okej, dobra. Nie wiem, jak będzie wyglądać ten boss finalny, ale Arcyzłosadnik, no to mały przypał. Widzieliście sami, jak on mały był. Ej, to było teraz dobre, jak zrobiłem unik i akurat atak ten takim mieczem. To. I to co teraz było, ten taki cios. I dźgnięcie zrobię. Okej. Lecimy.
Ej, te wieżę to nawet... Ten swoją twierdzę to nawet nieźle przemyślał. Okej. Pyk, pyk. Pyk. Czekaj, jaki ja mam łuk? Różowy rozrabiaka. Okay. No i git. Odpal magiczne latarnie. Okej. Ty. Ogniste strzały robi. Ognisty kołczan robi swoje. Ogólnie też w tej wieży co jest, są zadania, że tam 5 zadań jest i jedno z nich to zabić 150 wrogów różowym rozrabiakom. No. Świetny łuk mi się trafił akurat. Okej, tu się nie da skoczyć. Na mapie nie było to pokazane, no to Golden myśli. Nie, nie myślę. Okej. Zwiedzimy całe, chociaż pewnie to jest jeden z tych najdłuższych poziomów. W sumie final boss, no to...
Okej. Mi się wydaje czasami, że to dałoby się wejść. Tylko twórcy wycięli to i pewnie dali albo dalej, albo usunęli w ogóle i dali to w innych DLC. Nie wiem, czy ktoś to zrozumiał, ale mi się wydaje, że jak są te drzwi tam były, nie? Mi się wydaje, że można było tam wcześniej wejść, ale tutaj ale że z jakiegoś powodu to usunęli. Mi się wydawało może, że to za długi będzie poziom wtedy. I usunęli to lub dodali gdzie indziej, w innej części poziomu, lub dodali do innych, do DLC. Okej. Czyli tutaj będzie marzenie, bo żeby odblokować więcej miejsc full na luksusowego pillagera, to trzeba ubijać mini-bossy. I dobrze się składa. Nie no, tam się da wejść na 100%. Ja tam wejdę. No. Co jest? Jakaś biała barier blokami zablokowali? Nie, nie, nie. Niemożliwe. I tam się da wejść, ja wam to mówię. No rzecz jasny gwint. No nie. Trochę to nie jest intuicyjne. Da. Dobra, nieważne, już nie będę tego kontynuował. Ale da się tam wejść. Ale widzę, że tu dowalili trochę tych golemów.
I po sprawie. Boże, echo plus ten grzybek samotnikowy na wolnych broniach takich jak właśnie ten pałasz. Strasznie dobra rzecz. Jam. Dobre płatki. Moja rola. Gram i jem. W sumie dobre itemy tutaj dali, takie jak tata przywołania, przywoływacza, kusza, ponura zbroja, pszenica. Dobre itemy tutaj wybrali, żeby dać. Nawet duże to jest. Muzyka. Muzyka jest świetna. Lubię czasami posłuchać takiej spokojnej muzyki. Tam coś jest. Nie ma jakiejś ukrytej skrzyni? Nie ma. Muzyka jest, Jezu, jakie to jest piękne. Ja popatrzę, czy jest... Czy na kanale Microsoft, czy tam Minecraft, nie wiem, Mojanga jest muzyka z tego, bo jak nie ma, to się wkurzę. Ale na pewno ktoś jeszcze zrobił to. Tam się coś zapadło, tak tylko kątem oka widziałem. Tam się da wejść, tam się da wejść. Będę utwierdzony w tym.
No przydałoby się tu lekkie piórko bardziej. No brzydko, on mi zwiększa trochę speeda. No żeż ty jasny gwint. Dobra, nie, już dam sobie spokój z tym. Ale sprawdźcie, czy tam się da wejść. Sprawdźcie to. Bo tam na pewno da się wejść. Nie bez powodu to tam jest. Chociaż kilka bugów jest związane z takimi rzeczami. Ale mi się wydaje, że to tam da się na 100% wejść. Ale polecieli. Lecimy. Ciężka kusza. Wytopiła. Okej. Golem czarownicy. Widzę. To nie ma ludzie. Nie, nie. Ja tam coś widzę, ja to chcę zobaczyć. Okej, monstrum z obsydianu. Dookoła tego jest obsydian, no to monstrum z obsydianu w sumie. A tyle tego obsydianu jest tutaj z jednego powodu. Lało tu jak z cebra. Jak my byliśmy w salach wyniosłego bloku. Ale szkoda, że nie zrobili, nie wiem, jakiegoś sekretnego bossa. Monstrum z obsydianu. W sumie to bardziej monstrum było mniejsze. Gigant z obsydianu. Może być. Gigant z obsydianu. To powiecie na takiego bossa. Ej, fajny byłby. Tam coś jest? Nie. No jakby dało się tam wejść.
Sprawdzę. Nie, tu nic nie ma. O, może nic swoje. Okej. Lecimy. Ale naprawdę wysokie to jest. Mam nadzieję, że w środku jest coś, a nie takie puste po prostu. Musi być. Jeśli to jest wieża jakaś strażnicza, bo to tak wygląda. Okej. O, to on. Będzie walka? Będzie walka. O, boost. Ej, on się boostuje, on się enchantuje. Okej, ma knockback. No nara. Dobra, pałarz robi swoje. Dead. Czekaj, chyba... Ej, nie, dead. Nie umarł. Co jest? To... Okej, dobra, co to jest? Nie wiem, nie. Nie! What the hell? Co to jest? Co to jest? Ja się pytam, co to jest? Na Jana Pawła. Ja pytam, co to jest? Okej, dobra, to zadaje dużo. To jest coś, co zadaje dużo damage. Zbyt dużo. Jakby bombardowanie. A nie. Wolę się... Ja. Okej. Ciężki boss. Aha, aha, aha. No to super. Strzelę mu? Dobra. Strzelaj! Ła. Chyba to jest najlepsza taktyka na typa. Po prostu się ukryć.
Okej. Masz totem, wykorzystaj. Masz osłonę, to... Czekaj, ja nie miałem totemu osłony? Czekaj, teraz szybka analiza. Nie, nie mam nic. Ciekawe, czy by to działał. To też nie. Pewnie tak. Dobiję go, dobij. Ubity. Okej, dobra. Wow. A, perfekt. Panie, co ty tak benzynę marnujesz? Jezu, ile benzyny zmarnowanej. To taka chyba gwiezdna. Kosmiczna benzyna. Panie, co ty marnujesz? Paliwo. Nie wiem.
The Arch-Illager, the enemy of the villagers, was defeated. Great heroes saved the day and vanquished evil. Thanks to you, all was well. Until it wasn't.
Okej. Dobra. Na razie powrócił pokój. Jak na razie powrócił pokój, to... Czyli pewnie będzie dalej reszta z DLC. Nowy poziom trudności przygodowicz.
Mam przygodowy. I nowe nagrody widać. O, jest. Jest coś nowego, ciekawie. Ciekawie się zapowiada. Dobra. Na początku odcinka to byłem tam, to popatrzę. Jest. Dobra. Skaczemy. Ciekawe. Tam jest ścieżka jakaś, bo zauważyłem. Nice. Smaragd. Ścieżkę zauważyłem, to teraz pójdę nią. O, to jest to miejsce. Jest dźwignia. Okej, mam przejście. Chcę wejść tu i zobaczyć, co tu będzie. Czekaj, czy ja dobrze widzę, czy to jest... Nie. O, jaki pies fajny. Okej. O. Okej, tu jakieś rzeczy trzeba zdobyć. Okej, dobra. Nie, tutaj gdzieś będzie to schowane na którychś poziomach. Dobra, ale kończymy. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Możecie dać łapkę w górę, możecie dać suba, ja tylko zachęcam. No i cześć.